Czytanie z Księgi Liczb. W owych dniach, podczas drogi, lud stracił cierpliwość i zaczęli mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi. Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył się nam już ten pokarm mizerny. Zesłał więc Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi, tak, że wielka liczba Izraelitów zmarła. Przybyli zatem ludzie do Mojżesza, mówiąc: zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie. Wstaw się za nami do Pana, aby oddalił od nas węże. I wstawił się Mojżesz za ludem. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: sporządź węża i umieść go na wysokim palu. Wtedy każdy ukąszony, jeśli tylko spojrzy na niego, zostanie przy życiu. Sporządził więc Mojżesz węża z brązu i umieścił go na wysokim palu. I rzeczywiście, jeśli kogoś wąż ukąsił, a ukąszony spojrzał na węża z brązu, zostawał przy życiu. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. Słuchaj, mój ludu, nauki mojej, nakłońcie wasze uszy na słowa ust moich. Do przypowieści otworzę me usta, wyjawię tajemnicę zamierzchłego czasu. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. Gdy ich zabijał, wtedy go szukali. Nawróceni garnęli się do Boga. Przypominali sobie, że Bóg jest ich opoką, że Bóg Najwyższy jest ich Zbawicielem. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy.
Lecz oszukiwali Go swymi ustami i kłamali Mu swoim językiem. Ich serce nie było Mu wierne, przymierzu z Nim nie byli stali. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. On jednak w swym miłosierdziu odpuszczał im winy i nie zatracał. Gniew swój często powściągał i powstrzymywał swoje oburzenie. Wielkich dzieł Boga nie zapominajmy. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Uwielbiamy Cię, Chryste, i błogosławimy Ciebie, bo przez krzyż Twój święty świat odkupiłeś. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, przypominasz nam dzisiaj, jak to Mojżesz wywyższył węża na pustyni. A dlaczego go wywyższył? Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Bo tenże naród, który został w sposób cudowny wyprowadzony z niewoli egipskiej, na pustyni zaczął się buntować przeciwko Bogu. Tak. Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu? Mówili do Mojżesza i Aarona, byśmy na pustyni pomarli. Nie ma chleba ani wody, a oprzykrzył się nam już ten pokarm mizerny. A wiemy, była to manna, która była im z nieba dana. No i nie spodobało się to Bogu, to marudzenie narodu wybranego. Dlatego zesłał Pan na tenże lud węże o jadzie palącym. I dopiero wtedy, kiedy opamiętali się, przyszli do Mojżesza, mówiąc: zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciwko Panu i przeciw Tobie. Bóg powiedział Mojżeszowi, by sporządził węża, umieścił go na wysokim palu, aby każdy, kto nań popatrzy, został uzdrowiony. Tak, Panie Jezu, teraz to już nie jest tylko wąż na palu, ale Ty na krzyżu. Każdy, kto na Ciebie popatrzy. No właśnie, chcielibyśmy tak po ludzku być uzdrawiani z tych różnych chorób, a Ty mówisz, ten ma życie wieczne. I tak wielu ludzi przychodzi tutaj po to, żeby być tylko uzdrowionymi z różnych chorób cielesnych, dotkliwości doczesnych. A tymczasem Ty umarłeś na krzyżu po to, byśmy mieli życie wieczne. I czy to życie wieczne jest celem naszego życia? Tak, wystarczy zrewidować nasze różne cele, które formułujemy, co chcielibyśmy w życiu osiągnąć, tak, czego pragniesz, gdyby tak pytanie zadać sobie, innym, czego ty pragniesz, ale ile by tam było różnych życzeń, tak, mieć mieszkanie, dobry zawód, męża dobrego, żonę dobrą, a kto by powiedział, pragnę Żeby się zbawić, żeby się dostać do nieba. No i właśnie dzisiaj, Panie Jezu, chcesz, byśmy tak zrewidowali te nasze pragnienia. Czego najbardziej pragniemy? Czego najbardziej pragniemy? Wiemy, czego Ty pragniesz dla nas. Pragniesz szczęścia wiecznego. I my też chcielibyśmy. Panie Jezu, modlimy się za wszystkich ludzi, aby zrozumieli, że największym szczęściem to nie jest to ziemskie, ale to, które przygotowałeś dla nas w niebie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kapłanów, aby byli wierni Bogu. Ciebie prosimy.
Módlmy się, abyśmy byli wierni Krzyżowi Świętemu i w doli, i w niedoli. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nasz naród, aby nie szemrał przeciwko Panu Bogu, a wpatrzony w Maryję żył na chwałę Boga w Trójcy Jedynego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich niewierzących, aby Maryja wzięła ich pod swój płaszcz. Ciebie prosimy.
Złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenia królowania dwóch serc miłości, Jezusa i Maryi, w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych, duszy czyste, cierpiące, za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas samych, aby dobry Bóg był zawsze przy nas. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zdrowie, o zdrowie dla mojej mamy. Ciebie prosimy.
Panie. Módlmy się o godne owoce Ojca Świętego na pielgrzymkę. Ciebie prosimy.
Módlmy się o odrodzenie wiary w naszej ojczyźnie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkie osoby, które oddaliły się od Pana Boga, aby do Niego wróciły. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, <clears throat> mocą Twojego krzyża wspomagaj naszą ojczyznę i wszystkie społeczności katolickie na całym świecie w oddawaniu wierności wierze. Ciebie prosimy.
Módlmy się o powrót do zdrowia dla Ilony, która ulega wypadkowi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o poszanowanie krzyża. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie rodziny, aby żyły Duchem Świętym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ustrzeż Polaków przed segregacją sanitarną. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nawrócenie wszystkich grzeszników. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie, o przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.
Tak wyschłeś, Panie, na przydrożnym krzyżu, że słońce z bólu wzwiesiło ramiona, że księżyc sen swój rozdmuchał z rozpaczy, że gwiazdy w martwych stopiły się w oczach. Tak wyschłeś, Panie, że wiatry bokami Twych ran przenoszą pełne bólu dźwięki. Tak wyschłeś, Panie, że Cię karmi ziemia ziarnami rosy swej najgłębszej studni, że jutrznia ranna olej barw swych wciera, że gąbka mroku kurz z ciała wymiata. Tak wyschłeś, Panie, że wiatry bokami Twych ran przenoszą pełne bólu dźwięki. Tak wyschłeś, Panie, na przydrożnym krzyżu, że płaczą drzewa na widok Twej męki, że ptaki z oczu już łzy nie dostaną i próżno skubią palce Twojej ręki. Tak wyschłeś, Panie, że wiatry bokami Twych ran przenoszą pełne bólu dźwięki. Tak wyschłeś, Panie, że wiatry bokami Twych ran przenoszą pełne bólu dźwięki. Człowiek krzyż suchy omija obojętnie i rzadko sercem szczerym przy nim klęknie. Człowiek krzyż suchy omija obojętnie i rzadko sercem szczerym przy nim klęknie.